W tym filmie moi przyjaciele starają się powstrzymać mnie przed przejściem Minecrafta. Jest to rewanż tej serii, a aktualny wynik między nami to 1-0 dla łowców, więc jeśli zginę chociaż raz, kończy się cała seria. Zachęcam do oglądania od początku do samego końca, ponieważ film miał wiele ciekawych akcji, a ja już nie będę przedłużał i zapraszam do oglądania. Dobra, możecie wbijać jak coś.
Dobra.
Okej.
Bijemy.
O.
A on ucieka już.
Ucieka!
Ucieka. Palcie go.
Co jest? Ej, co jest?
Co on zrobił?
On robi tego buga z lipadami.
Ej, bez kitu.
Aha.
Ej, on tam jest
Aha, on ma cheaty.
No.
już daleko.
Naprawdę?
Zrobiłem coś.
Try hard.
Dzięki za info.
I try hard.
No, kto mnie knokuje, gnomy?
Ej, nie, serio, to jakoś daleko jest.
Masna.
No.
No ci ty.
Wow.
Włamał mi się na kompa i zrobił skrypt na lipady.
Tak daleko jesteście.
Co za długo?
Nie knokuj mnie, nie umiem łapać.
A 3 dni nie grałem w Minecrafta.
Nie umiesz knokać?
Nie no, ale nie skoczyłem
Padłem.
O!
naprawdę.
Dobra.
Dobra, imo on już umarł, tak.
No i w sumie on
No beka.
otwiera skrzynkę.
Ja pierdzielę.
Ja mu dałem 3.
Fitujcie, fitujcie. Marchewki. On ma miecz.
Miecz ma miecz, fire aspect,
Nie.
No nie,
Fire
co jest?
dobra, nie.
aspect ma.
Bijemy go. No to.
Dobra, walcie go.
Ja pierdzielę.
Imagine mieć Fire Aspect w tej grze. Co ty?
Ej, bo ja się spalę! Nie!
No ginie.
Jedno serce.
Nie, on chyba zjadł, chyba zjadł, chyba zjadł.
Ja mam jedno serce, ja zginę.
Ile to bije?
Ej, lag jest.
Co jest? Lagi.
Lagi są.
Zginąłem.
Zginął.
Możliwe trochę, ale nie no, pobrał mi się już plik, nie powinno być lagów aż takich.
Nie no, z czemu on ma tyle? Co on w ogóle je?
Jest.
Matki ma. Nawet nie zauważyłem. Co jest?
Ja pierdzielę.
Nie wiem.
Aha.
Wywalam go z serwera. Bro.
Ta, od razu z World Teamu.
Tak, zrób to.
No.
Nie.
Jest.
Mhm.
Ja będę skończony.
Trzymaj.
Dobra, to jest skóra z Pana Boga. Team?
Tak, to jest tak, taki
<chuckles>
Team, chcesz teama?
właśnie był zamysł tego.
I
Miał na tym.
No to zbierz się.
No dobra. I wszyscy mają mega dobre.
Mam go. Ej, mam go, mam go.
Co?
Kurde, nie trafiłem. No chodź tu. To jest twój koniec.
Co on robi?
Dostał.
Nie.
Iść, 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 iść.
Ale mi idealnego dostał.
Ej, on ma liście!
Dajcie boosta, dajcie boosta.
Dobra, walę go z mieczyka.
Czekaj, czy ile on miał żelaza z tego portalu? Chyba 3.
No chyba tak.
Nie.
No tak, ma liścia.
A, bez kitu.
Nie.
No, co najmniej 3.
I co ja zrobiłem?
Da się w ogóle mieć więcej?
No chyba da się mieć
Da się.
Nie wiem.
64 nawet można. Mieć samorodki.
Dobrze, wal go. Walimy go.
Kurde, nie mam z czego regenerować.
Ale pro movement.
Buduje się do góry. Łóżko, łóżko, łóżko.
Kurz.
Co wy macie łóżko?
Łóżko, chodźcie do łóżka. Łóżko, no. Ja sobie zrobiłem.
No nie, no nie mam więcej budulca.
Ja nie mam bloków, ja nie mam bloków.
Idę pozbierać.
A.
Jeszcze do...
No chodź, zombiaczku. Bo ja muszę się wyregenerować.
Wow! Zrzucił mnie! Zrobiłem bot clutcha.
Co? Zrobił... Ja pierdzielę.
Okej, pro.
Macie jakieś bloki?
Dobra, on w sumie
Ja tu
On zjadł złotą marchewkę.
nie jest aż tak wysoko.
no tu.
Opieprzył złotą marchewkę.
To można było się z tej góry podbudować i by było bliżej. Tylko...
Ja mam dużo klocków.
Uważaj.
Ej, zeskoczył, zeskoczył, zeskoczył.
Zrobił bot clutcha.
Zrobił bot, okej.
Co jest?
Kurde, jaki spoceniec. Tryhard. No nie. Nie trafiłem go.
Dobra. Czas przytryhardzić.
Ile tu jest tych pulek? Są trzy pulki. Cztery.
Ja dołem go gonię.
Portal, portal!
Jaki tryhard, ty.
To ten sam.
A.
Co jest? Jaki on ma movement?
Nie, tu nie minąłem. O
O, siema.
Ja też.
Jezus.
Macie jedzenie?
No nie, właśnie by się przydało, bo ja nie mam jak się regenerować.
Czemu SADEK?
O, widzę się.
A, bo tu jest SADEK.
SADEK używa... Aha.
Co zrobiłeś?
Co zrobiłeś?
<laughs>
Wszyscy od mobów giniemy.
Daj mojego powa. Błagam, błagam, daj mojego powa, co ja zrobiłem.
Sonol...
I sobie!
Nie, Adixonek! Ała, muszę się podrapać.
Robisz?
<laughs> Nie, nie, nie. Ja mam też loła. Muszę się
Biegnę do was.
regenerować. Bo cię zabija.
O, dzięki za info.
Nie, spoko.
Dobra, mam fire charge i sobie
Zawsze do pomocy jestem. Jak
Nie,
zabiję trochę
ten bocik tutaj.
jakim cudem on jest za drzewem?
owiec.
On miał być za rzeką.
Jest.
Imagine tak robić.
Co?
Gdzie ty byłeś w ogóle, Tim?
O, widzę go.
On się za drzewem ukrył, jak jadłem sobie jedzenie. I mi wyskoczył nagle. Ja byłem obok niego tuż.
Widzę go, widzę go. Ja byłem obok ciebie. Ej, a
Przepraszam, biedne owieczki,
Chodź,
on tarczy,
za...
Pakuss.
ja nie. I on mnie zabije.
Zapraszam.
Idę ci pomóc.
Ej, nie, zginąłem.
Jest!
No ale nie da się, jak on ma tarcz.
Dobra, ja idę do cave'a.
Niszczy ci łóżko? O.
Aha, Kupsonol.
No.
Co ty tu robisz?
Nie wiem.
<laughs>
Co ty bez niczego przychodzisz?
A ty co robisz, Kupson? No nie wiem.
No, creeper, creeper. A dobra.
Mhm.
O, co tu robi team?
O, on tu jest! Ej, jakim cudem on tak blisko był?
Sam jesteś? O!
No.
No ty!
<laughs>
Dobra, ej, ty. Co jest?
Nie no, on już umiera.
A to jeszcze Pakuss, co jest?
Nie!
Co jest grane?
Jezu, ej, ale się zabudowałem idealnie. Ja muszę zjeść.
Czekajcie, robię sobie respa.
No co to?
Ty gdzie moje... Aha, to jest moje drewno.
Ale pro, zbiorę sobie. Jest mało.
Miałam jedną wołowinę przypaloną i jednego steka.
Gdzie on? Aha, bo on się zaczął budować, ja nie zauważyłem go.
<laughs>
Co jest?
Pakuss!
On ma wędkę!
To jest.
Nie, Pakuss, nie proszę!
Jest!
Ej, nie! Ej, nie, nie, co ty robisz?
Aha, no.
Chodź tu.
Nie!
Co się dzieje?
Sobie.
Obsydianem?
Sobie!
Nie.
Jest! Co zrobiłeś?
Nie zginąłeś?
Aha, Bow to zrobił.
Let's go. Aha, bo on tu jest.
Team!
Siema.
Nie.
Ej, widzę was.
Myślałem, że go zrzuciłem już.
Dobra, ja już idę
Co ja zrobiłem?
Nie, no team, nie, nie zrobiłeś, dobra.
spać.
Jestem u was, jestem u was, jestem u was.
Ej, mam
Siema.
To mi nie zadziałało.
jeszcze sweet berries na wszelki.
Ja idę kopać.
A ja mam moje itemy tu.
Mogę parę jagódek wziąć?
Więc pro.
Sadek, chodź tutaj.
Macie jakieś bloki?
Ej, nie, on skacze, on skacze.
Zaskoczył?
Jak moi bracia.
I siostry.
Gdzie on jest? Zgubiłem się. Są od niego 10 kratek, gdzie on? Ha! Nie.
Gdzie jego nick?
Zostaw mnie.
Widzę wasz nick. A, team! Przecież.
Ja go nie zauważyłem.
Co? Aha, on tu był!
Ej, bo on się jakoś
Jest!
Co jest?
Jakiś dziki sadek się zaczaił na nas.
Chodź tu, Kupsonol.
Ej, stolicą bitwy jest co?
Aha, no.
Dobra, ty na hita byłeś nieźle.
No, no, no.
No to super, że...
<laughs> Lol.
No.
Ej, masz jakieś drewno?
O!
Nie, nie.
I dać wam jakieś itemy chcecie? Ej, on ma diamenty i...
Co jest?
A nie wiem, Kupsona? Chyba daleko.
Znaczy ja ich... Się piść.
A ja jestem w tej wiosce chyba jego, jest kowal zlutowany.
On jest...
No, sadek mi zaraz jak małpa jakaś wyskoczy.
Jest!
Co?
Zadek to jest taka małpa.
Jest!
Aha.
Nie no, zrobił ci to samo co mi, schował się za drzewem, czy to zrobił?
Spokojnie, ja zaleję.
<laughs>
<laughs>
Nie. Nie, proszę. No kurde, co ja robię?
Jak?
No!
<laughs>
Jakim cudem półtora serca z trzech kratek, co to jest?
Dobra, idę, idę, idę. Ej, widzę portale jakieś w ogóle.
Dobra.
Chyba...
Dobra, wy trolujecie, a ja bijam.
Aha, no to widzisz, mówiłem, że nether.
No, ogólnie to Pakuss też bija.
Ej, no nie, nie wbijaj mnie tam!
<laughs>
Team.
Wszystko zrobiłem, no sobie, halo.
O! Dobra, nie wierzę w to. Ten lód.
Come here. Dostał. Dostał.
Chodź tu.
Dostał. No, czemu ja go chciałem z miecza go uderzyć, a mi
Aha.
<laughs>
No co jest, no? To jest jakiś troll. Nie, nie spalę się.
Jest! Ja pierdzielę.
Idź do mnie, team.
Oho.
Team, zobacz sobie. No, można zrobić jakąś akcję super. Duper action. Minecraft Manhunt.
O, widzę go, widzę go.
Co?
Ej, ale
Co wy tu robicie?
O,
Ej, zdepło go.
boruwa.
aha, on tu laga miałem.
Wal go, wal go. No, przyszliśmy do ciebie, żeby cię
Ale boruwa. Ej, patrz, team.
A może
zgładzić.
Nie.
Ała, no co ty robisz?
Zgładzimy cię.
Adixonek mnie bije.
No, dostał hita.
Troll.
To już jest koniec.
Dobra.
Co on robi? Nie!
Jest.
Nie!
Zesplifował. Zrobiłem peruk clutcha zrobiłem.
Nie zrobiłem bed clutcha, ale zginąłem. Zrobiłem bed clutch, ale zginąłem.
A no bo to jest taka wysokość, że
Co ty
Czemu?
to chyba ten.
zrobiłeś?
Gdzie on jest?
Adixonek mnie zabił.
Jaki debil.
Adixonek.
Dobra.
Koniec.
Co on robi? Nie!
Nie!
Zesplifował. Zrobiłem peruk.
Nie zrobiłem bed clutcha!
Dobra, on tam schodzi, ale ja loa mam. Ja muszę ten się wyregenerować.
Ja pierdzielę.
On chyba itemy zebrał wszystkie.
Co tu jest?
No.
Nie.
Co ja będę strzelać w niego? Bro.
A on w ogóle nie miał w sumie itemów, więc...
Ej, on do mnie biegnie.
Chodź tu.
Ale już to portalu.
Nie, mieliśmy się nie bić nawzajem.
Mijaliśmy. <laughs> Ja lecę od was.
Ale pro.
Aha, on ma fortecę.
Co? Odda. Piłeś. Ja tylko.
Co wy tu robicie?
Chodź tu, Sanek.
Siemano.
Nie.
Nie no, on ginie.
Dobra, to jest twój koniec.
On pada, przecież w trójkę nas nie zabije, tylko chyba, że w nas będą strzelać blazy. To wtedy może być problem. No, czemu mnie dwa blazy snajpiły z drugiej
Nie.
Dostał, spadł do lawy, wygraliśmy.
strony tego?
Nie.
Wygraliśmy to.
Jest!
Co on On chyba miał Fire Reza po prostu.
Co? On coś zrobił. Ja robię do niego, ale ja...
Ej, a ty masz...
Masz tylko woda.
Ale to będzie ciężkie.
Siema. O, dobra. Ej, on się wkopał? On się chyba wkopał, no, on się chyba wkopał.
Ja stawiam ladder.
W ogóle na tych shaderach widzę pod lawą, tak jakbym miał tego spektra.
Na jakim poziomie?
A mam portal, mam portal, mam portal. Na wysokości...
Jest.
Ała.
Aha, dobra. Og. Jest.
On ma strongholda.
Jest.
Walił portal.
Aha, on odpalił... Dobra, on wchodzi, on wchodzi, on wchodzi. Ja jestem blisko chyba niego.
Ja już się wkopuję.
Aha, ty już tam jesteś?
No bo ja szedłem do niego, ja do niego biegłem.
Ja też tam jestem.
Ale zebrałem jeszcze trochę
Czasem ja, który płynąłem delfinem. Dobra, gdzie on jest?
Gdzie są? Nie, co ja zrobiłem? Akurat skończył ten.
Co? Aha. O, no to dobrze. To chyba dobrze, nie?
Dla was tak.
Ale perfekcyjnie w niego tknąłem perłę.
Ale
I zrobiło teraz, zrobiło teraz.
Ja pierdzielę.
I smok we mnie wleciał i prawie nie skoczowałem.
Chodź tu, team.
Nie.
<laughs> Czemu on jest sam?
<laughs> Nie. <laughs> No nie wiem, bo wy jesteście trollami i nie
Aha, wszyscy są.
No bo perły nie dropił z Endermanów.
wchodziliście. Pomóż, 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 pomóż. No czemu stoisz i nic nie robisz?
Gdzie on jest? O, siema team. Idę do was.
Nie.
Pomagam, pomagam.
Nie.
Dostał. Ale dostał bombę. Chodźcie, chodźcie. Trzeba go zajumać.
A, na Endermana się popatrzyłem.
I tak go zabiję.
Muszę zjeść.
<laughs>
Co wy się perł?
O.
Co ty robisz, Kupson? On cię zabije.
Nie mam fula.
Ja też.
Ja pierdzielę, ile wy tych pereł macie?
On...
On nikt nie umie pereł strzelić w niego i mu dać hita.
No właśnie.
Siema.
No, czemu ja...
Nie, co on zrobił? Ej, zostało mi. Dobra.
Tak trochę mnie wydupcyło.
Nie. Nie, nie.
Chodź tu, team.
No, spotknąłem się, no nie. O, dobra, zabij go.
Spróbujcie przeżyć.
No, jakim cudem?
Nie.
Ej, on u mnie był jakoś daleko ode mnie, chyba że on się
Ja pierdzielę.
Ej, dobrze, że te schodki wykopałem.
tepnął do mnie.
Bardzo dobrze, że te schodki wykopałem.
Dobra.
A gdzie on był? O, widzę wodę.
Ja pierdzielę.
Nie wiem.
Ty mi śniegiem. Co ty robisz, chłopie?
Nie wyszło.
On ma taktyki, on ma taktyki po prostu.
Kupson trolem jest.
Ty go nie doceniasz.
Aha, mam loa.
Ty nie doceniasz jego taktyk.
Gin. Jest.
No, nie trafiłem.
Chodź tu.
Już.
Pakuss Chojrak cię zabije. S?
Ja pierdzielę, dobra, super jestem pro.
Zabijamy go.
Prawie go zajmowałem, nie?
Zabijamy go.
Tylko że on mi bije za full HP z hita. Hita.
Co bombę. Nie pilnuję, pilnuję.
Dostał.
Czemu tu kamienna siekiera leży?
No nie.
Bo leży.
Prawie, tak blisko. Dobra, muszę zregenerować, bo miałem jeden hita.
Nie ma sadek. Nie! Kurde, strzelałem teraz.
Tak. Czekaj.
Jak go laguje u mnie dziwnie.
Dobra.
Może to mój serwer w sumie.
Tak, to twój serw.
Mam otwarte 500 rzeczy w tle. W tej chwili.
No aha.
Dobra.
Cheater.
Chodź tu, Pakuss.
Chodź tu, Sadek.
Ej, mam siodło, mogę ujechać.
Ale pro zrobiłeś teraz.
Mam siodło, mogę ujechać smoka?
No nie no, miałeś tego nie palić. Jesteś trollem, miałeś nie palić tego. No kurde. Ej, dobra, on smoka bije. Ej, ktoś z was jest przy nim? Bo jestem na drugim końcu wyspy.
No ja właśnie.
A ja mam łapkę.
Many mnie biją.
Ja pilnuję percza.
Mogę ci dać więcej, bo ja mam pół serca i mnie biją dwa Enderman.
Właśnie dałem mu jednego słońca.
O. To nie, co zabiję.
Dobra, ostatnie itemy chyba. Jedno z ostatnich. Chce się drewno. A jedzenie się.
Nie mogę na tym prostym miejscu śmierci atakować.
Nie. Aha.
Jak ty a ty miałeś itemy Kupson?
Ruchałem.
No nie, ty nie miałeś.
Tak, drewnianą siekierę. Rozumiesz to?
A, dobra.
A ty miał miecz.
No nie no, chciałem go wywalić, a mnie wywalił smok.
On jakoś
Dobra. To ja miałem...
Chyba że ktoś chce. Chce ktoś jeszcze?
Nie wziąłem jeszcze ostatni ten.
Co on robi?
poleciał.
Dobra, ostatnia szansa. Nie no, na drewniany tego nie porobię raczej.
Ostatnia szansa.
Chyba że wszyscy w trójkę naraz.
Ja mam. No dawajcie, dawajcie. On obija smoka.
Gdzie wy jesteście?
Ej, on bije mocno tym.
Ej, dobra, dobra, ja pomagam smokowi.
Walić, walcie go.
No nie no, bo smok mnie wywalił.
Dobra, trzeba go teraz. Teraz, teraz albo nigdy.
No, trzeba, trzeba, trzeba.
<laughs>
Coś on beda. Nie!
O, dobra, zabudowałem się.
No wiedziałem, że coś chce zrobić.
Zabudowałem.
Co ja dostaję? Co ja dostaję?
O.
On smoka zabija chyba. No, smok maloła.
No jak już smok będzie na one shota.
No ta.
I... Kur...
Jak smok sperszuje, to ten. Czemu on się na mnie fokusuje? Ale granat.
No bo się musi na kogoś sfokusować, jeżeli nas obu zabija.
Mam jakieś strzały i kości, co jest?
Jest!
Dobra, perczuję. Idę do niego.
Ostatni perch.
Idę do niego.
Weź łóżko.
Zepsuję go.
Łóżko weź ze sobą.
Wypierdzielaj mi.
Boost.
Mhm.
Boostujemy się, szybko.
Dobra, musimy go wyrzucić, ostatnia szansa.
Nie.
Musimy go wyrzucić przy smoku, żeby on ten.
Szybciej!
Proszę, smok, odlatuj, odlatuj smok.
Team, proszę.
Odlatuj smok.
Team, wal go.
Jest!
Jest! Nie!
Nie.
Koniec.
Wyrzuciło go, ale smok zginął. Dobra, musimy go ociągnąć. Bierzcie łóżko, bierzcie łóżko.
Wygrałem to.
Bierz łóżko. No.
Kto jest w tym, to bierzcie łóżko.
Siekiera!
Ej, mam siekierę, mam siekierę.
Wal go.
Mam siekierę. No kurde, nie dałem mu kryta.
Wal go z siekiery.
Nie, stroluję.
Ja mam dirta.
Boost. Proszę, zróbmy to.
No, czemu mi szliście? Ej, zabudowuj, zabudowuj, zabudowuj.
Zabuduj, zabuduj, zabuduj. Zabuduj.
Nie, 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 z drugiej, kurde, wszedł, no nie.
Jest! Wygrałem to.
GG.
No nie. <laughs> Tylko nie wiem co ma.
Ja pierdzielę.
Dobra.
25 lajków finał.